Siema, siema, jestem NetrOx, a dziś pokonam smoka z kresu. I mam taką fajną zbroję. O, mieczor i kilof i łuk i jakieś inne rzeczy. To jest skyblock w ogóle. Przetrwanie sobie dam. No dobra, i zaczynamy. Okej. Na razie z łuku będę strzelał. Chociaż to nie ma sensu. O kurde. Dobra. Obroniłem się ładnie. Dobra. Więc trzeba najpierw zastrzelić te kulki jakby. Okej. Ała. Na tablecie trudno się celuje. A i prawie. Jeszcze trochę. To nie ma sensu, myślę. O Jezu, smok. Myślę, że wejdę sobie normalnie dirtem. Oki. O tak, będę się budował. Bo na tablecie i tak nie trafię. Dobra. Bo jak będę nagrywał na tablecie. I pokażę zmiany na Skyblocku, jak mi się nie wyłączy w trakcie. Dobra. Okej, jestem. Ojej. Czy przetrwam upadek? A! O kurde. Aha. Zjem sobie koksa. Dobra. I od razu kolejna wieża. Dobra, zanim ten smok ciśnie we mnie swoją kulą. Dobra. Okej. O kurde, no. I o tym mówiłem. Ajajaj. Dobra. I mam dużo dirta, więc myślę, że starczy.
No co jest? Ajajaj, dobra. Kurde no. Trzeba zjeść złote jabłko. I chyba się widzimy po cięciu, gdy już wszystkie te wieże rozwalę. Okej, już zestrzeliłem wszystkie te no, kule z łuku. I nie mam strzał już. Więc będę z miecza po prostu walił. O kurde. Au. To jeszcze tu przygotuję. O. Ajajaj. To nie będzie łatwe. O Jezu. Ojeju. Nie. No nie, zginąłem. Aj. Gdzie ja jestem? O, w bunkrze jestem. Fajnie. Okej. Trzeba z tego bunkru wyjść. Od razu wam pokażę na szybkiego, co się zmieniło. Zbudowałem ekspiarkę, raczej dokończyłem. Jakiś typ zrobiłem zasady, to znaczy zadania i jakiś typ tutaj sobie zrobiłem mu, kupił sobie ode mnie taki wielki zamek i tu się rozbudował. Poza filmami on się rozbudowywał. No. Dobra, to ja idę dalej. Okej, tutaj jest tunel, który wykopałem na kreatywnym, żeby tutaj jakoś wejść. Jak dobijecie pod tym filmem 3 łapki, to wtedy wykopię ten cały nether. Nie licząc wież oczywiście, bo to by za długo trwało. Chociaż wieżę może też. Zobaczymy. Dobra, leci. O Jezu, jaki on głośny. Dobra, teraz trzeba go po prostu tak nawalać. Okej, poleciał. Ja sobie tu przygotuję koksa w ręce. Okej. O, żeby mnie nie odrzucał, to tu zrobię taką ścianę, o. No. Jezu, jaki on głośny. No nie. Dobra, muszę zjeść koksa.
Au. Dobra, do połowy chociaż go muszę rozwalić teraz. Dobra. Go ściana. Au. Już jest? O nie. Ała. Jak on mnie tak odepchnął? A, tym swoim trującym. No nie, teraz tu jest. Ten trujący taki. Gaz. A gdzie on jest? O, tutaj. No, ojeju. Endermana walnął. Kurde, jak go teraz tu podejść? Ła! Kurde, no. O, totem nieśmiertelności przecież mam. Chwila, przecież totem nieśmiertelności miałem. Czemu zginąłem? I wykorzystałem totem nieśmiertelności. Bez sensu. Ale już ma bardzo mało życia. A ja mam lagi. Mam już ręce całe mokre. Z tego stresu. Albo i nie. Dobra. No już on jest ten smok na Czemu on ma pełne życie? Ej, bez sensu. What the hell? No my się chyba widzimy po cięciu, jak już go.